Apokalipsa według świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Kościół Adama. Fragment wykładu z 19 lutego 2016 roku. Albo mówi, że nie otrzymują w spuściźnie od Adama żadnego grzechu pierworodnego, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. Dzisiejszy Kościół wyrzekł się Jezusa Chrystusa, tym samym Ducha Świętego i Boga Ojca, od którego pochodzą. W to miejsce przyjął Adama, przez którego przyszedł grzech. List do Rzymian, rozdział 5. Dlatego też jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, i w ten sposób śmierć przeszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli, bo i przed prawem grzech był na świecie. Grzechu się jednak nie poczytuje, gdy nie ma prawa, a przecież śmierć rozpanoszyła się od Adama do Mojżesza, nawet nad tymi, którzy nie zgrzeszyli przestępstwem na wzór Adama. Kościół przedstawił siebie jako odkupiciela z grzechu Adama, usuwając w swój cień Jezusa Chrystusa, jedynego Odkupiciela, który nas wyzwolił krwią swoją. Apokalipsa 1. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, świadka wiernego, pierworodnego, umarłych i władcy królów ziemi. Temu, który nas miłuje i który przez swą krew uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili, i będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak, amen. Ja jestem Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest, który był i który przychodzi, Wszechmogący.
Synod w Kartaginie z 418 roku wyklucza z Kościoła tych, którzy odrzucają konieczność udzielenia chrztu dzieciom. W kanonie drugim tego synodu czytamy: albo mówi, że się je chrzci wprawdzie dla odpuszczenia grzechów, negowanie odkupienia i nakaz poczytania sobie i dzieciom grzechu w czasie ceremonii chrztu wyłącza Chrystusa i łączy z Adamem, lecz nie otrzymują w spuściźnie od Adama żadnego grzechu pierworodnego, który miałby być odpuszczony przez kąpiel odrodzenia. Skutkiem tego u tych dzieci forma chrztu dla odpuszczenia grzechów nie jest prawdziwa, lecz fałszywa. Niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. Tego bowiem, co mówi apostoł, Kościół sobie przypisuje uwolnienie ludzi od grzechu. Przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I tak na wszystkich ludzi śmierć przyszła, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Nie należy rozumieć inaczej, ale tylko tak, jak zawsze to rozumiał katolicki Kościół na całym świecie. Według tej zasady wiary, dlatego chrzci się prawdziwie dzieci dla odpuszczenia grzechów, chociaż same nie mogły jeszcze popełnić żadnego grzechu, aby poprzez odrodzenie doznały obmycia z tego, co ściągnęły na siebie wskutek narodzin. List do kościoła Laodycei. Aniołowi kościoła w Laodycei napisz: to mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. Ty bowiem mówisz: jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego mi nie potrzeba. Nie wiesz, że ty jesteś nieszczęsny i godzien litości, i biedny, i ślepy, i nagi. Radzę ci kupić u mnie złota w ogniu oczyszczonego, abyś się wzbogacił, i białe szaty, abyś się oblókł, a nie ujawniła się haniebna twa nagość, i balsamu do namaszczenia twych oczu, byś widział. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się.
Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Zapowiedź upadku wielkiego Babilonu. Apokalipsa świętego Jana 18. Potem ujrzałem innego anioła, zstępującego z nieba i mającego wielką władzę, a ziemia od chwały jego rozbłysła. I głosem potężnym tak zawołał: Upadł, upadł Babilon, stolica, i stała się siedliskiem demonów i kryjówką wszelkiego ducha nieczystego, i kryjówką wszelkiego ptaka nieczystego i budzącego wstręt, bo winem zapalczywości swojego nierządu napoiła wszystkie narody i królowie ziemi dopuścili się z nią nierządu, a kupcy ziemi wzbogacili się ogromem jej przepychu. Nakaz ucieczki. I usłyszałem inny głos z nieba mówiący: Ludu mój, wyjdźcie z niej, byście nie mieli udziału w jej grzechach i żadnej z jej plag nie ponieśli, bo grzechy jej narosły aż do nieba. I wspomniał Bóg na jej zbrodnie. Odpłaćcie jej tak, jak ona odpłacała, i za jej czyny oddajcie podwójnie. W kielichu, w którym przyrządzała wino, podwójny dział dla niej przyrządźcie. Ile się wsławiła i osiągnęła przepychu, tyle jej zadajcie katuszy i smutku, ponieważ mówi w swym sercu: zasiadam jak królowa i nie jestem wdową i z pewnością nie zaznam żałoby. Dlatego w jednym dniu nadejdą jej plagi, śmierć i smutki i głód, i będzie ogniem spalona, bo mocny jest Pan Bóg, który ją osądził. Opłakiwanie zagłady Babilonu. I będą płakać, lamentować nad nią królowie ziemi, którzy nierządu z nią się dopuścili i żyli w przepychu, kiedy zobaczą dym jej pożaru. Babilonie, stolico potężna, bo w jednej godzinie sąd na ciebie przyszedł, a kupcy ziemi płaczą i żalą się nad nią, bo ich towaru nikt już nie kupuje. Towaru złota, srebra, drogiego kamienia i pereł, bisioru i purpury, jedwabiu i szkarłatu, wszelkiego drewna tujowego, przedmiotów z kości słoniowej, wszelkich przedmiotów z drogocennego drewna, spiżu, żelaza, marmuru, cynamonu i wonnej maści amonum, pachnideł, olejka, kadzidła, wina, oliwy, najczystszej mąki, pszenicy, bydła i owiec, koni, powozów oraz ciał i dusz ludzkich. Dojrzały owoc, pożądanie Twej duszy, odszedł od Ciebie, a przepadły dla Ciebie wszystkie rzeczy wybrane i świetne, i już ich nie znajdą. Kupcy tych towarów, którzy wzbogacili się na niej, staną z daleka ze strachu przed jej katuszami, płacząc i żaląc się słowami. Biada, biada wielka, stolico, odziana w bisior, purpurę i szkarłat, cała zdobna w złoto, drogie kamienie i perły, bo w jednej godzinie przepadło tak wielkie bogactwo. A każdy sternik i każdy żeglarz przybrzeżny, marynarz i wszyscy, co pracują na morzu, stanęli z daleka i patrząc na dym jej pożaru, tak wołali: jakież jest miasto podobne do stolicy? I rzucili proch sobie na głowy i wołali, płacząc i żaląc się słowami: biada, biada, bo wielka stolica, w której się wzbogacili wszyscy, co mają okręty na morzu, dzięki jej dostatkowi przepadła w jednej godzinie. Wesel się nad nią niebo i święci, apostołowie, prorocy, bo przeciw niej Bóg rozsądził waszą sprawę. I potężny jeden anioł dźwignął kamień, jak wielki kamień młyński, i rzucił w morze, mówiąc: tak z rozmachem Babilon, wielka stolica, zostanie rzucona i już jej nie będzie można znaleźć. I głosu harfiarzy, śpiewaków, fletnistów, trębaczy już w tobie nie usłyszy. I żadnego mistrza jakiejkolwiek sztuki już w tobie nie będzie można znaleźć. I terkotu żarem już w tobie nie będzie słychać. I światło lampy już w tobie nie rozbłyśnie. I głosu oblubieńca i oblubienicy już w tobie się nie usłyszy. Bo kupcy twoi byli możnowładcami na ziemi, bo twymi czarami omamione zostały wszystkie narody i w niej znalazła się krew proroków i świętych i wszystkich zabitych na ziemi.